Siema, siemaneczko, z tej strony GIERKOŚ przez V R i w dzisiejszym odcineczku będziemy kontrolować swój rozmiar i okej, na początku ja jestem taki yy, mini i zobaczcie, mogę być taki ogromny, co jest, i mogę być jeszcze taki malutki, zobaczcie, jak ja sprintuję, jaki sprinter. Ej, czemu ja nagle jestem taki duży? Ej, chciałem być... Ej, dobra, mnie to mega wkurza, że po prostu jak wchodzicie na te, e, te, to e, wtedy jest, nie jesteście, zobaczcie, no znowu jesteście takiej wielkości. I czemu to jest Tung Tung Sahur? Nie ogarniam. Dobra, to jest easy obby, oj, easy obby. Tutaj kontrolujemy swój rozmiar po prostu. Okej, ja tutaj wejdę, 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 nie, nie dam rady, może dam radę. Ej, może dam radę, tak? Nie dam rady, dobra, to muszę iść tak. Ej, co jest? Tutaj dostałem jakieś powiadomienie. Czy chcesz być jeszcze większy? Nie, no ja nie chcę wydawać Robuxów na głupoty, nie. Okej. I tutaj, co ja jestem? Ja miałem sprintować, ja chcę być mały i sprintować, dobra. Patrzcie, jaki sprinter jestem. Pyk, pyk, jaki sprinter, mega fajnie. Okej, musimy skakać. Okej, no to skaczmy. Pyk, pyk. Ej, to jest bardzo fajna gra. Yy, ogólnie to easy gra, ale fajna, fajna. Ja tego nie wiedziałam, że będą takie drzwi. Okej, zielone, zielone, zielone i zielone. Dobrze, ej, wszystko dobrze. Ej, co jest? Nie wiedziałam, że wszystko serio dobrze zrobię. Okej, to było easy. Teraz tutaj idziemy. Pyk, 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 pyk. Okej, pyk, pyk i jesteśmy. Dobra. Let's go. I co ja tutaj biorę? Ym, ogólnie to moim ulubionym kolorem jest w sumie zielony. Ty, dobrze! Dobrze, mój ulubiony kolor wygrał. No to idziemy dalej. Aha, zielony nie wygrał. A drugim moim ulubionym kolorem jest niebieski w sumie. No to zobaczmy. Aha, też źle. Dobra, no to dajmy tak, dajmy tak i dajmy tak. Okej, i mega fajnie. A tutaj co jest za labirynt? Aha, no nie, no nie znoszę labiryntów. A czekajcie, przecież ja mogę być duży. Haha, zapomniałem. Ale easy. Ej, to, to się zapada? Nie, to się nie zapada. Easy. No, co my tutaj mamy? Okej, tutaj, tutaj możemy sprintować idealnie. Pyk, dobra, tutaj omijamy lasery. W ogóle jaki sprinter. Dobra, i tutaj się trochę powiększamy i nie. Patrzcie, dobra, idziemy, ja będę sprintował, będę sprintował, bo na tych schodkach się świetnie sprintuje. Pyk, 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 pyk. Ej, mega fajnie. A czekajcie, co to jest? Czemu tutaj? Ej, te schody się zapadają, ja zapomniałam, że coś takiego na Robloxie istnieje. Okej, robimy pyk, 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 dobra, yy, gigant, let's go.
Pyk, teraz tak, teraz tak. I X D, super. A to też się zapadają? To już nie, to już nie. Okej. Ej, fajne, fajne, takie schodki w ogóle. A to co? Ej, nie, ja chcę być mały, ja chcę być mały, bo wtedy będzie e, dużo fajniej. Dużo fajniej. What this? Aha, zatrzymałem się na zjeżdżalni, ale beznadziejne. Dobra. Aha, czyli tutaj musimy się po prostu powiększać, zmniejszać i powiększać. Okej. Okay. Pyk, zrobię się taki, tutaj zrobię się taki. Idziemy, tutaj będę taki, tutaj będę taki. Okej, i łatwizna. Łatwo poszło. Teraz tak, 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 tak i tak. Ale easy, dobra, i teraz trzeba zrobić, być taki mały. Uuu, sprinter. Dobra, i co teraz? Teraz, a to się zapada? To się nie zapada, okej. Mm, tutaj w ogóle brr, brr, patapin, ja nie wiem, tutaj chyba weszła jakaś nowa aktualizacja, ponieważ ja grałem w tą grę chyba trzy lata temu. Aha, tutaj mamy obliczenia jeden plus jeden, a to są dla dwulatków jakieś obliczenia. dwa plus trzy. Ym, <laughs> ja nad tym myślę. dwa razy dwa, cztery. Easy. pięć plus cztery, dziewięć. Ok, easy. pięć odjąć jeden, cztery. Ale łatwizna, nie no, to jest takie banalne. Yy, ja myślałam, że będą jakieś piergwiazdki czy coś. Ale piergwiazdków nie, wiedziałem. W sensie mogliby dać coś takiego na przykład dziewięć razy dziewięć, no to łatwe, osiemdziesiąt jeden, ale niektórzy tego na przykład nie wiedzą, nie? Okej, teraz idziemy, let's go, tutaj się nie zapada. I co my tutaj mamy? Wow, ale fajnie. Dobra, to się, ciekawy jestem, czy to się będzie zapadało. To się nie zapada, okej. Mm, no to lecimy dalej. Jestem ciekawy, dokąd możemy dojść. No to jest chyba długa gra, nie wiem. Yy, nie wiem, jak długo się w to gra. Odcinek już trwa ogólnie pięć minut. Mm. A przez to siema siemaneczko, to w ogóle minutę nam zeszło, nie? Okej, pyk, przeskakuję. Ała, trochę dostałem obrażeń. Pyk. Tutaj będę przeskakiwał, czad. Giga czad, ała. Ała, kurde, ej, zobaczcie, jak ja mam mało H P. Ro, ry, o, Blocks. No, Roblox, wiedziałem, że to będzie. Ej, to dobrze ktoś napisał? Czekajcie, ja muszę sobie sprawdzić. No dobrze napisał. Aha, można pod tym normalnie przejść. E, idziemy, jak ja, ja stanę się duży. Ej, ja w ogóle nie wejdę na jumper plate'a, w ogóle, znaczy tego. Nawet na to nie wejdę! Ej, nad tym nawet nie muszę wejść. Ale ja ani razu tu chyba nie zginąłem. Czy zginąłem? Napiszcie mi w komentarzu, bo ja nie pamiętam, czy zginąłem. Lili, li, la, li, la. Brr, brr, patapin. Aha, sabotaż. Okej. I tutaj mamy aż dwa z rzędu. Pyk! Wow. Aha, zi- czyli zielone, czerwone, zielone, czerwone. Nie, zie- zielone, czerwone, zielone, zielone. Zielone, czerwone, zielone, zielone. Okej. Easy.
No co my tutaj mamy? Mamy pyk, stanę się duży. E, jak stanę się duży, to będzie easy. O, patrzcie, pyk, robimy tak. Będę mały. I patrzcie, jak sprintuję, pyk. Idealnie. Jaki mały sprinter taki. E, pyk. I teraz tu przeskakuję. Ała! Ej, w ogóle mi tak dużo H P zabrało i teraz zobaczcie, jaki ja mam minimalną ilość H P. Ej, w ogóle tu mi się cały czas coś pokazuje, jakiś ten kup olbrzym. A ja już powiedziałem, że nie chcę kupować tego olbrzyma, to czemu mi się to pokazuje ciągle? Mm, nieważne, ja tutaj biorę to, to i pyk. E, ta gra jest bardzo łatwa i fajna, ja widzę, że już ją kończę. Ja pamiętam, że ogólnie to teraz na drukarce trzy D się robi takie domki. Okej, wejdę sobie. Da się tu spać? Nie da się. Aha. Aha. I jak ja mam teraz tam przejść? Dywan jest. On nie jest za friko. On jest za trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć robux. No, jak ja mam tam przejść? Aha! Co tu się stało? Never. Aha! I koniec? I koniec? A nie! Nie koniec! Jeszcze to, dobra! Schody, dobra, sp-, sprinter robimy. Aha. Dobra. No to easy. Dobra, ja myślałam, że to będzie jakieś cięższe, a my już na końcu jesteśmy. No patrzcie. Tutaj już nam się pokaże tum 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 sahur i jakieś inne do kupienia pierdoły. Ym, tutaj wchodzimy jeszcze, gdzie my jeszcze? E, to jest chyba ostatnie? Błagam, ostatnie, żeby to było. Tak, ostatnie, dobra. Em, nie, jeszcze mamy do roboty. Pyk. Ja przechodzę przez to dosłownie. Pyk. Nie, teraz już nie mogę paść. Nie mogę paść. Dobra, nie, no kolejne lasery, przecież ja ginę. Pyk, pyk, pyk. Okej, udało się, easy. Pyk, robimy. Ała, ej, co jest? Tego się nie spodziewałem. Dobra, i teraz skocz. Okej, no to skaczę. Co to jakieś kulki czarne się pojawiają. Okej, teraz mamy jakieś lasery. Dobra, no to tak możemy to zrobić. Pyk. E, oh yeah. Dobra, pyk. Jesteśmy, let's go. No i możemy. To znika? Nie znika, dobra. E, bardzo łatwe to jest ogólnie. Polecam gierkę, fajna gierka. Mm, teraz będziemy skakać na T N T. Okej. Skakać na T N T mamy. Dobra. Mm, teraz kaktusy. A te kaktusy uderzają! To nie wiedziałam o tym. A one lekko uderzają. Patrzcie. Możemy tak na nie wchodzić. Pyk, pyk. One lekko uderzają. Nie jakoś mocno.
Dobra, teraz idziemy. Pyk. No nie, tu cały czas mi się ta czerwona lampka wyświetla, o matko, olbrzym. Nie, nie chcę olbrzyma. Chociaż fajnie by było, ale nic mi ten olbrzym. Patrzcie, olbrzym jest za siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć Robux i wyobraźcie sobie, e, ja jestem ciekawy, kto to kupił. Kto kupił tego olbrzyma, bo dosłownie ten olbrzym wam nic nie da. Po prostu będziecie duzi. Wam nic nie pomoże to w grze. Wy nie wejdziecie na żaden y, lepszy level, tylko po prostu będziecie więksi i tyle. A możliwe, że wam się to nawet zlaguje. Okej. I ukończyłem grę, ukończyłem grę, czy jest coś nowego? Y, laleczka Squid Game, łatwy klon obby. Em, prędkość jeden dziewięćdziesiąt dziewięć, może kiedyś zagramy. Wow, ostatni zwycięzca. GIERKOŚ V R, ale ładnie wyglądam, GIERKOŚ V R. Em, dobra, obracaj, obracaj. Em, Okej. Możemy sobie obrócić, co my tutaj będziemy mieć. Em, jakieś do wygrania. No to za friko? Ale to jest za friko na Robloxie. Przecież to jest za darmo, ja pamiętam, te rzeczy są za darmo na Robloxie. Ale bez sensu. Aha, to jest blue. Okej. To jakieś fajne rzeczy są. E, Ja bym chciał, żeby tutaj był ten sprint. No i w każdym razie dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. No i nara.